Hej, tutaj Tove Eagleblanket i dzisiaj yy, jestem, powiedzmy, z osobami, osobami takimi jak Adriana Papitre i Claudine Underbell. I po prostu y, dzisiaj będziemy nagrywać, będziemy nagrywać Mistrzostwa Jodłowego Gaju. Yy, I po prostu lubię nagrywa-, lubię z nimi nagrywać po prostu ten. A więc ja będę z nimi nagrywać podczas tego wszystkiego i po prostu tak jakoś wyszło, że będę nagrywała ten film, ale ja nie miałam, nie miałam, nawet nie miałam pomysłu, że będę nagrywać z nimi to wszystko i po prostu yy, tak, tak, tak jakoś tak wygląda i po prostu yy, ja, ja jestem taka trochę zawiedziona, ale po prostu ja wiem, yy, że na pewno mi się uda i po prostu nagrywam odcinek. Jak mówiłam, jest ze mną Adriana Papitre i Claudina Underbell i moja koleżanka Wanda Slepi, oczywiście nie za bardzo nagrywa z nami, bo po prostu miałam max trzy osoby nagrywają filmik i po prostu jestem ja, Claudine i Adriana. I po prostu... O. Może ja muszę tego caps locka wyłączyć, bo ja chyba, bo ja chyba zniszczę, jak ja tego caps locka włączę. Boż to mi. Mhm. Boże, jak napisałam. To jest takie, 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 wiecie, no. Takie bardziej jest, jest dużo tego, że ja mogę mieć lagi i po prostu one piszą ze mną na czacie, bo Skype'a oczywiście nie dało się zakładać. Dlatego po prostu ja nagrywam z nimi wszystkie i tutaj Emma Sportside oczywiście z nami nie nagrywa, ale dobrze, niech sobie stoi, chyba że coś tam coś i w ogóle. Dobra, i po prostu dzisiaj będziemy po prostu, no, nagrywa się z Claudine i Adrianą i ja nie mam teraz co mówić. Adriana mam nie powiedzcie coś do X, bo nie mam co mówić. Mówić X D.
Co mówić? <laughs> Po prostu jak się... Tutaj właśnie mamy moją koleżankę Mikołaja. Po prostu ten zostało dziesięć sekund, a więc życzymy powodzenia. Powodzenia. Żeby było fair. Jeśli po prostu... I nie wiem, dlaczego nagrywam z Klaudiną, ale ona powiedziała, że ona nie może nagrywać, no to dlaczego mam być niemiła? Wystarczy, że się nagra z kimś. Cóż, powodzenia. Właśnie, o to chodzi. Jakiej jesteś gry? Jakiej jesteś gry? Ja z Adrian pierwszy. Nie. Nie, dobra. I nie ma Klaudii, bo ona jest w grupie trzeciej, a ja jestem... Sorry, druga jest grupa. Napisałam jej, że trzecia. Znaczy, nie, że trzecia, tylko... Nie trzecia, tylko... Ale szoki, no tak, szoki, szoki, bo na nagraniu szoki są, oczywiście. Ja sobie nie poradzę, tej dziewczyny. Dobra, y, już idziemy zaraz na linię startu. Ja teraz muszę uważać, aby nie wcisnąć insert, bo mi przegra nagrywanie i po prostu tak mi weźmie insert. To po prostu nie wiem, co zrobię, ale jak muszę sobie radzić, no. Żeby tylko nie, nie, nie zatrzymała nagrywania, ale może, mogą mi się, może mi się ścinać, bo mi się zawsze ścina gra. Znaczy jak nagrywam, to mi się ścina, bo to są lagi. O to chodzi, no, ale nie, znaczy nie, nie, nie lubię, gdy mam lagi. Ty już nie ma lagów? Super, super, nie mam lagów. Nie no, mam lagi, super, no super, są lagi, no. Ojcz, ojcz, no już tak bez tego klinięcia. Dobra. Już to no. Ja nie, bo ja nie mogę inserta sobie położyć palca na inserta, to jest nie fair. Przegram te C S-y. No to może i mam siedemnasty level, ale to nie znaczy, że ja wygram to. Już, może, może kiedyś mi się uda. Nagrywać będę C S-y. Ale nie zawsze będę nagrywać. Znaczy, będę nagrywać C S, ale nie, nie chodzi o to, że cały czas nagrywać. Dobra, lubię tutaj, jak tutaj się zatrzymują. Dobra, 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 zatrzymało się dużo osób. Proszę, nie, dobra. Nie.
Po prostu, o, będę jedenasta, jak zawsze. Cóż, dlaczego wczoraj wygrałam te mistrzostwa i przecież wczoraj wygrałam, też, też wygrałam? Jak to Adriana Pupitre mi się wylogowała? No co ty, no ludzie, teraz to już w ogóle nie mam teraz nagrania. No jak to? Też wylogowała się Claudine, wylogowała się też. No jak to? Claudine, dlaczego się wylogowałaś? Dlaczego się obie wylogowałyście? No co ja takiego zrobiłam? O no. No a ty, Pini, jak widzisz, ten pięknie się zatrzymuje. Dobra. Już doszłam. Dziwne, że nie ma lagów. A nie, są lagi. Zawsze są lagi. Dobra, y dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i mam nadzieję, że nie będziecie źli, że przegrałam tak. No ja wiem. I po prostu ja już życzę Wam papa. I pa.